Witam Was, ja jestem Kubiks i zapraszam Was do kolejnego vloga, tym razem temat nowy kanał. Na tym kanale, na który teraz oglądacie ten filmik, to xJackx10. Muszę jeszcze nasprostować kilka spraw. xJackx10 to tylko nazwa na YouTubie, bo kiedyś używałem tego konta do czegoś innego niż do nagrywania filmików. Użyłem go do komentowania. Ale odkąd zaczynałem nagrywać, teraz nie mogę zmienić nazwy, więc przepraszam. Ale mam nowy kanał. Ten kanał to Kubix Film. Link do kanału będzie w opisie. Będzie ten kanał jako pierwszy w moim zestawie polecanych. I to tyle. Na tym kanale będą właśnie filmiki o wrzodzie i inne filmiki z Gothica będą na tym kanale. Moje filmiki z Gothica zostały prawie wszystkie usunięte. Bardzo za to przepraszam, ale one będą teraz wszystkie przeniesione na tamten kanał. Więc ci, którzy lubią moje filmiki z Gothica, proszę, tam są. Niedługo będą nowe produkcje. Żegnam się z wami. Cześć.